Z tej strony SamaelQueQuastu, a to Hitman Absolution. I zaczynamy od tego niedokończonego punktu kontrolnego. Kontynuację poprzedniej misji. No dobrze, i teraz tak. Poczekajcie, tylko się podłączę pod ładowarkę, bo oczywiście potrzeba. Tak, będziecie mieli ikonę. W to, w to możecie słyszeć mojego juniora, ale okej, spoko. Dobra, zaczynamy od poprzedniego. Kontynuuj.
Dane wywiadowcze Ptaśka są zawsze poprawne. Producent broni ze środkowego zachodu, niejaki Blake Dexter, jest w Chicago i szuka Wiktorii. Agencja nigdy nie zdradziłaby swoich tajemnic osobie z zewnątrz. Ktoś musiał podkablować. Ale kto? Nikomu nie mogę ufać. Wiem tylko, że dziewczyna jest niewinna. Nie zasługuje na to. Dostanę się do apartamentu Blake'a Dextera w hotelu Terminus i sam dowiem się prawdy. Później zdecyduję o jego losie.
Apartament Drake'a. Czy dostaliśmy? No co, zrobiliśmy niezłą jatkę, ale no musieliśmy, no. Nie było wyboru. Pokój osiemset dziewięćdziesiąt. Dostępu? Dokąd? Karta dostępu. Dokąd taka? Jaka kurwa karta dostępu? Ej? Jaka karta dostępu? Nic nie chcę zmieniać, żadnej karty na wazon. Co to jest? Co to było? Nie. Spoko. Coś tu jeszcze jest, tylko nie wiem gdzie. Dobra. To jest ten pokój, tak? Czy co to jest? Co to jest? No tu jest jakaś pokojówka, tak? Tu jest. No i co, gdzie tu idę? Czy jakiś punkt kontrolny jest? No a dalej co jest? Tym wejściem?
Kurwa, co tu jest? A nie, to są... A, okej, dobra, wiem. Dobra, przejście. Przez okno? Gdzie mam przejść przez okno? Tu kimś wejść? Kurwa, gdzie ja idę? Kurwa, gdzie ja idę? Ej. I tej drogi? A tu? Ej, dobre. Dobra, da, da, dobra, dobra, agencik. Nie baw się tą kartą, tylko idziemy działać dalej, tak? Masz kartę, bardzo fajnie, super, no. Od pff, pokojóweczki wziąłeś. Karteczkę. Dobra, idziemy do tych drzwi. Się dostać. Chodź tu, suko ty. Chodź tu. Dobranoc. Pierdolę. Chcę wziąć nożyczki. Dziękuję. Dobra, idziemy do pokoju. To jest taki będzie tytuł odcinka. Pokój osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Tylko gdzie on był? Tutaj. <clears throat> Stuknij otwieranie zamka. Tak, dobrze. osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Ja jestem na minusie, ale okej. Hmm. Stuknij. Mhm. Ciekawe. Bardzo ciekawe. No. Terminus, górne piętro. Dobra. Kontynuujemy. Tak, woźny, taśma, baba, baba, wszystko mamy. Dobra, zaczynamy. Znaczy kontynuujemy, tak? Tą scenę. O kurwa.
Jezu Chryste! Pukasz czasem, kurwa?
Nie, to jest z buta.
Dobra robota, Sanchez. Tak.
Kim on jest? Gliną? Prywatnym detektywem?
O kurwa.
Boże, ja pierdolę. O, o!
Co jest, kurwa?
To żaden jebany prywatny detektyw. To pieprzony duch, legenda. To jebany hitman.
Hitman?
O, w dupę! O! O, baby.
Co ty mi tu pierdolisz?
O, baby. To kurwa zmienia wszystko. To, to zmienia wszystko!
I co my z nim teraz zrobimy?
Puk, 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 pokojówka!
Kurde!
Cześć.
Co ty robisz?
Buenos dias, Pepita.
Dzień dobry!
Mamy tu mały bałagan. Mogłabyś wejść trochę posprzątać?
Och tak, posprzątam.
Fajnie, byłoby miło.
Posprzątać teraz?
Jasne, wejdź, słonko, dzięki.
Dobra. O mój Boże, to!
O pierdolę.
Pieprzony bydlaku! Jest!
<laughs> To się nazywa dobre cięcie.
No, zajebiście dobre cięcie.
Ja. Wiesz, nic nie sprawiłoby mi większej przyjemności niż zabicie cię tu i teraz. Ja zabijając legendarnego zabójcę. Tak. Ale ja nie potrzebuję takiego rozgłosu. E, no więc... U, orety. Orety. Zrobiłeś coś bardzo, bardzo złego. <laughs> I teraz nie będą szukać mordercy, prawda? Mordercy. Ha! Ha! Zwykle tak nie wrzeszczę. Ale to jest kurwa icha! Jak pieprzona gwiazdka! Masz, potnij sobie. Nie. Bo namyślę.
Kurwa.
Cyń, cyń, słoiczku.
Blake, nie rób tego, proszę!
Okej.
To słaby plan.
No dalej, kochanie. Lepiej się pośpiesz. Adios.
Ja jebie. O kurwa. Nie, koła to nie ma.
Stać! Policja!
Czekaj, przeżyć. Dobra, na tym momencie skończymy. Okej, do następnego. Woo!
Ramirez, wszyscy naraz! Na jednej nodze!